Wiem, dlaczego ten film taki z Lublina był taki okrojony, tylko takie wejście jedno, drugie, trzecie.
Wiesz co? A jesteśmy na stadionie w Lublinie. Ireneusz.
Trzymaj na moment, to ja zobaczyć do parkingu też. Mogę, czekaj, jak skończę kręcić, to... O.
Ej!
KSM Wilki z Krosna do prezentacji wyprowadził wychowanek KKŻ-u Krosno, były doskonały żużlowiec, dziś trener zespołu Ireneusz Kwieciński. Numer startowy 1 Roman Chromik. Z numerem 3 Jan Jarosz. Numer startowy 4 Krister Jacobsen. Z numerem 5 doskonale Państwu znany, startował przed laty w TŻ Lublin, dziś w Krośnie Józef Franc. Numer startowy 6, wychowanek Włókniarza Częstochowa, doskonale spisuje się od początku sezonu junior gości Mateusz Kowalczyk. Z numerem 7 Piotr Machnik. I numer startowy 8 Bartosz Kasprowiak. Drużyna gospodarzy Red Star KMŻ Lublin do prezentacji wyprowadził dyrektor klubu Dariusz Sprawka. Numer startowy 9, kapitan zespołu Jacek Rempała.
Debiutant w lubelskim zespole. Przywitajmy serdecznie głośno brawami. Numer startowy 10, Hynek Stichauer. Numer startowy 11. Śmiało można powiedzieć, lider naszego zespołu. Najlepiej punktujący jak dotąd w naszym zespole, Tomasz Rempała. Numer startowy 12, Kirill Filinow. Numer startowy 13. Jak mówił przed chwilą w parkingu, dla niego szczęśliwy. Karol Baran. Z numerem 14 wystąpi Rafał Klimek. I z numerem 16 Lubosz Tomiczek. Zauważyli zapewne zawodnik gości jadący w kasku żółtym Mateusz. 3-2 po pierwszym wyścigu dla gospodarzy. Tor trzeci kask biały Józef Franc i tor czwarty kask niebieski Hynek Stichauer. Do 4 dla Red Star KMŻ Lublin. Czas zwycięzcy. Trzecie pole startowe kask niebieski Kirill Filinow. Trzeci kask czerwony Tomasz Rempała, kask niebieski.
Przerywany, przerywamy wyścig. Sile wyjeżdżają spod taśmy startowej. Widzieliśmy, Krister Jacobsen nie opanował motocykla. Wyglądało to groźnie. Mamy nadzieję, że skończy się tylko na strachu. Nie będzie złamań. Będą tylko siniaki i Krister Jacobsen.